Port rybacki w Larnace. Ja tutaj szukam czapli nadobnej, chociaż dzisiaj była na głównej plaży przy deptaku w Larnace, przy głównym deptaku, przy porcie jachtowym. Tutaj port rybacki. Zawsze mnie bardziej ciekawiły te porty rybackie jednak, bo są i ludzie, którzy pracują na morzu i żyją z tego morza, łapią te ryby, można je obejrzeć, ale zazwyczaj też dużo jest tutaj ptaków. Akurat dzisiaj cisza. Dziś mamy piątek. No i słonecznie. Dziś miało padać, ale niewiele. Jutro ma być 30% prawdopodobieństwa opadu. Zobaczymy, jak to będzie. Jeszcze nie widziałem deszczu na Cyprze. To mój drugi pobyt. No i wcześniej było tylko 2 dni.